Chciałem serdecznie Państwu podziękować, że Państwo dali mi po prostu podpisy i jeszcze sąsiedzi tak samo przez to dali, bo tutaj w Jamienku to jest taka jedna rodzina, ja jestem z Piecnika i będę Państwa właśnie zapraszać, będziemy robić tam grillowanie, picie piwa i drinka, nie?
Prawie. Tak.
No i zajebiście.
Tak, tam w Piecniku.
A w Tucznie pozdrawiamy wszystkich mieszkańców Tuczna, bo jeżeli będę na przykład burmistrzem albo może jakimś tam piątym kołem uwozu, to też będziemy robić fajne imprezy nad jeziorem na Strzeleckiej 27 u koleżanki, która dzisiaj kupiła właśnie lokal na 3 lata. I po prostu będzie zajebiście, Tuczno będzie słynne w całym, przynajmniej w Polsce, a być może i nawet na świecie. A Jamienko będzie moim po prostu oczkiem w głowie. Z Piecnika jadę, zajeżdżam do Jamienka.
Dla mnie w Piecniku jest dużo rodziny tu od Samborskich jest.
No dokładnie. I mój najlepszy przyjaciel, pan Wiza Leśniczy, który zawsze mi organizuje drewno i po prostu jestem mu bardzo, bardzo wdzięczny.
Tak. Takie.
Dziękuję. Stasiu, jesteś zajebisty, masz wspaniałą żonę i jeszcze najpiękniejszą córkę, jaką tylko widziałem w Piecniku.
To tylko jedną. Nie.
Oprócz jeszcze tej pani od Mariana i Celiny, bo też ma zajebistą Monikę. Wszystkich pozdrawiamy. Dziękuję serdecznie.
Tak. My też dziękujemy.